Część klas w Nightreign ma preferencje broni. Zazwyczaj wskazuje ona coś, co pasuje tematycznie i co skaluje się bardzo dobrze ze statystykami danego bohatera. Ale nie tylko. Preferencja znacznie zmienia animację ataki, a w niektórych przypadkach daje też znaczne benefity w różnych postaciach. Przykładowo, Guardian używający halabardy może ładować kontrę po blokowaniu i sięga ona bardzo daleko, pozwalając mu oddawać wrogom, których inną bronią byśmy nie trafili. Egzekutor używający katany ma moveset z Sekiro i niektóre z jego ataków uderzają przeciwnika dwa razy albo pchną nas dalej do przodu. Największą różnicę moim zdaniem widać jednak u Duchess, czyli księżnej. Preferuje ona sztylety i jest hybrydą używającą inteligencji i zręczności. Bohaterka atakuje sztyletem o wiele szybciej niż każda inna postać. Prawie tak szybko jak podczas używania dwóch, co pozwala jej korzystać z bonusów za wielokrotne uderzenia i jednocześnie mieć w drugiej ręce kostur do rzucania czarów. W przypadku trzech postaci jestem też przekonany, że używanie dwóch broni preferowanych w obu rękach jest aktywnie gorsze niż używanie tylko jednej, bo moveset nie zyskuje bonusów z preferencji. Więc miejcie to na uwadze, używając preferowanego ekwipunku.